Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Celeste. No i także ten, zaczynamy kolejny rozdział Old Site. No bla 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 bla. No i tak będę zbierał te truskawki, jak nie wiem, trudne w miarę. To sobie pozbieram. Dobra. No tak, czy tutaj da się przejść? Nie da się. Jednak dalej się nie da. Co tu jest napisane? Bo to było tu napisane. Dobra, nieważne. Albo czekaj. Kurwa, to się rusza. W sumie mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę. Albo nie, powiem później. Dobra. Więc gdzie to nas wjebało? Nie wiem, gdzie my jesteśmy? No jesteśmy w sumie w chuj wie gdzie. Dobra, pyk, idziemy tu. No, nie wiem. Kurwa mać. No tak to wygląda, czasem się zginie jak debil, ale... Oj, mogę? Dzięki. I co to jest? Da, przy okazji, no właśnie, jak i tak używam konsoli, znaczy pada od, od P S cztery sobie używam, ale no w większości gier jakby no nie wy, jakby tego, no po prostu, no wykrywa, że masz pada, nie, działa ci ładnie, pięknie, tylko wiadomo, nie? Standardowym padem, jaki tutaj wyświetlałem, jest właśnie ten od Xboxa. Ale dla mnie to nie jest problem. Dobra, czy jestem w stanie tej dojść? No nie ma chuja, że stąd. Dobra, idziemy tu. I to mogę rozwalić dashem, co ciekawe. Oj, tu już się zaczynają schody chyba w tej grze. Oho! No. Oj. Tak to właśnie wygląda. Hopsa. Dobra. I dałem radę. Łomatko. Kurwa, nie dałem rady. Nieważne. Oj. Tak, ale też na niektórych grach właśnie zamiast tego po prostu, na przykład no, w Hadesie, jak sobie grałem w Hadesa, to czasem się zdarzało tak, że mi pokazywało właśnie kontrolki z no, P S cztery. Tam PlayStation po prostu. Dobra, tak to trzeba było zrobić i nawet nie musiałem chyba dashu używać sobie. I co to za lustro? O.
Kto to jest? To nasze odbicie? A jednak takie nieodbicie. Wow. Aha, no i tak to działa sobie. I teraz chłopie, ile mam tutaj rzeczy do ogarnięcia. No to nieważne jak to działa, to też nieważne, to też nieważne. Chyba jak to przez to przechodzę, to mi się dash odnawia, dokładnie. Czekaj. Czekaj. A, bez kitu tu muszę... O kurwa. Ty, robimy to? Oczywiście, że zrobię to. No zrobię to na pewno, chłop. Kurwa. Udało się. Ty, no, myślałem, że będzie trochę trudniej. Dobra. Także ten, mamy truskaweczkę. Idziemy sobie dalej. Też ta gra właśnie jest fajna, bardzo responsywna. Ja bym poszedł generalnie... Chciałbym też tutaj truskaweczkę zdobyć, ale... To nie są łatwe rzeczy. Albo są łatwe? Jednak są łatwe, dobra. Ja wiadomo, też chcę po truskaweczkę, tylko... Tak, jednak są łatwe rzeczy. Co? O, to nie jest łatwe na pewno. Pyk. Pyk. Dobra, jednak to było łatwe. Lol. No ale to już na pewno będzie teraz coś trudnego. O! Teraz będzie coś trudnego, na pewno. Dobra, chyba tu jeszcze nas nie było. O, tu nas nie było. O! Okej. To jest taka rytmiczna gra, którą zjebałem, jak widać. O, też zjebałem. Oj. No nie jestem fanem tego. No kurwa, tak się da! Dobra, to już jest to. I co to jest? B-side unlocked. Jakby no mogę powiedzieć, co to jest. Bo w sumie i tak tego nie będę używał. Generalnie to jest yy, jakby wersja chapteru trudniejsza B-side. Bo jak w, kas no, w kasetach często są takie rzeczy, no to też tutaj właśnie w tej grze jest coś takiego. O. No tutaj nie dam rady z tego, z tego miejsca. Więc no, tak to wygląda. No i tutaj byliśmy, kurde. Nie wiem, co teraz dalej mam robić.
A, bez kitu. Było tam, na samej górze przecież. O tu. Może nie tu, a... Właśnie, tu było na przykład. Trzeba było w inny sposób. Mianowicie o taki. O, widzisz? Tu jeszcze dało się tak wejść. Lol. A my idziemy po truskawkę. Więc tak, jeszcze jest, też jest... Yy, Seaside? Nie wiem, czy tak to mogę powiedzieć. Dobra, wiem na pewno, że umarłem, bo jestem głupi. To więc też jest jeszcze, więc to jest generalnie tak, B-side to jest trudniejsza wersja, a C-side to jest jeszcze trudniejsza wersja. I w sumie tyle mogę powiedzieć. Takie oczywiste oczywistości. Też oczywistą oczywistością jest to... Hmm. Że na pewno chcę zdobyć tą truskawkę, tylko... Nie, ja chyba wiem, co trzeba zrobić. Znaczy wiem, no muszę kurwa ten, tak pod kątem się wybić, jak teraz właśnie zrobiłem. Ona się nie zabić jak debil. Lecisz tak, tak, tak. Kurwa, no nie tak na pewno nie. O tak, tak, i tak, i tak, lecisz tak, tak. Ja bym poszedł tak. O, coś w ten deseń, tylko kurwa zbyt ostry kąt. Albo, ty, w sumie mam lepszy pomysł. A muszę tylko ten. Dobra, essa. Lepszy pomysł to. Dobra, i jeszcze musiałbym... Chciałbym dojść ten... A tam chyba też coś jeszcze było. Albo wiesz co, pójdę jeszcze tam na razie. Czekaj. No właśnie, nie wiem, czy tam jestem w stanie dojść. Czekaj, może jestem w stanie, jak zrobię tak? Pewno nie jak zrobię tak. Dobra, jeszcze raz. Chciałem dojść do tej strony, ale kurwa, to nie są łatwe rzeczy. Albo są łatwe rzeczy jednak. Pomyliłem się. No kurwa, weź, tam wejdź, Madeline. Hmm, okej. Trzeba tak na skosie. Nie wiem, tylko jak to... Hmm. Kurwa, no nie tak. O! I teraz... Ciach.
A któż to? A kim ty jesteś? O. Oho. No nie wygląda na miłą, paniusie. Jest częścią mnie, ciekawe. No, a czemu latasz? To też jest ciekawe pytanie. Zapomnij o tym. Ja, ta jest. Mhm, mhm. Okej, chcę nas odwieść od wspięcia się na, na ten szczyt. No kurwa, nie ma szans. Oho, ale żebym zdymał intelektualnie. Ale nudziara. No chodź się powspinamy. Co ty? Ała! Kurwa, dobra, muszę spierdalać przed nią. O kurwa! I przed swoim skillem. Jaka dziwka. Kurwo, nie bij mnie. Przecież jesteś częścią mnie. Czemu chcesz mnie zabić? Ty no. Hmm, jakby to zdobyć z nim? No muszę to zdobyć, no nie ma chuja, widzowie. Essa, ale ją wydymałem. Dobra, nie dla psa. No nie ma, nie ma. Kurwa, jak to mam wejść? Nie wiem, nie wiem jak tą truskawkę zdobyć, więc... Albo w sumie dobra, jak? Jak? No właśnie srak, kurwa, nie zdobędę jej. Wypierdalam po prostu. Ja tak, pyk, okej. Ale jestem kurwa dobry.
Oj. Nie no, co ty? Kurwa. Ty dałem lepszy plan, taki. Spinam się tutaj. Okej. Teraz tu. Okej, dobra, ale ją zrobiłem. Kurwa. Oj. Dobra, nieważne. Albo w sumie da, pa. A widzisz jaka głupia? Kurwa, ja też jestem głupi. Ja pierdolę, dobra. Pa jak ją. Oszukuję, kurwa. Kurwa, no. Cztery dziwki tu są, no. Nie da się. A, inaczej. Teraz się da. Dobra. Teraz się udało, dobra, nieważne. Kurwa, tak dobrze było, dobra, nieważne. Dam radę, dam radę. Na spokojnie. Jeszcze raz, czy jeszcze raz, na spokojnie. Tak to właśnie tak będzie wyglądało. <laughs> To przejście tej gierki, że no kurwa jak debil, nie? Jeszcze po te truskawki jebane. No ale tak właśnie kurwa gram w tę grę. Okej. O! Kurwa! No i chuj, dobra, to już nieważne, nieważne. Kurwa, nie trafiłem, no. Jeszcze raz. Ło. O, ale miałem kłopot. Myślałem, że się nie uda. A. Dobra. Kurwa, czemu takie długie? E! Uspokój się. Nie! Nie mów, że nie... I od początku, kurwa! Dobra, ale już teraz taki skill mam. Panato, panato. A, bo tu już nie ma truskawki, pogód. A przynajmniej coś dostałem z tego. Ja pierdolę, dobra, teraz mi się udaje coś X D. Patrz na to, pana, pana kurwa tego. Stoję na tym. Lecę tu, lecę tu. Na spokojnie, są proste rzeczy, proste rzeczy. Proste rzeczy.
Kurwa, nie ta. Nie ta mańka, dobra, nieważne. No kurwa, teraz nie weszłem na to. Wjebałem się w ścianę. Dobra, teraz się udało, dobra. Nara. O kurwa, dobra, nieważne, nieważne. Oj. Dobra, to też nieważne, bo pa, one też się podpierdalają, robią dokładnie to samo co ja. Dokładnie tak samo jest zjebana jak ja. Więc no, mogę na swoją korzyść wykorzystać. O. O. Dobra. Udało się. Chyba. No. A jednak nie. Nope. I co tam masz? A, to, to element otoczenia był, lol. No i udało się. Pokonałem tą kurewkę. Tak? No tak. Ale ją rozjebałem. Muszę tam jeszcze pójść na górę. Nie, dobra, nieważne. Ty widzisz to? Ej, bo ja widzę... Dobra, muszę tam wejść. Czekaj. O, widzisz, widzisz. Dobra, widzicie to, widzowie. Dobra, przyjemne to jest, bardzo przyjemne. Ja to zrobię teraz tak. Z palcem w dupie teraz to robię. Ona... No, łatwiutko. I teraz jeszcze na dół idę. Oj! Ale widzisz tą truskaweczkę, no widzisz, widzisz. Widzisz moje profesjonalne podejście do tej gry. O kurwa! Ty muszę tam jeszcze raz po tą truskawkę iść? Nie muszę. To nie idę. No, S-sunia. I chyba tego, więcej nie ma takich miejsc, nie? Albo widzisz, no nie, widzisz to. Kurwa, widzisz to co ja, nie? Nie da się tam wyjść, dobra, wyjebane. To wyjebane się nie da. No. Udało się. Doszłem do sklepu? Do budki telefonicznej doszłem chyba. No halo? No co tam halo? Dzwoni kurier z paką. O, kto to jest?
Kurwa. No właśnie. I haven't spoken to you in months. Months. Kurwa mać. Nie gadała ze mną od miesięcy. Kurwa, ale smutne. <gasps> Kurwo, wypierdalaj stąd. Wow. Co jest? No i obudziłem się, dobra. No i tutaj normalna wersja. Właśnie, i ta ciekawostka moja była taka, że pamiętacie jak na początku właśnie, pokażę w sumie. I tak, te odcinki są krótkie, więc mogę wam pokazać parę rzeczy. Pamiętacie właśnie na początku tego chaptera, jak tutaj podeszłem, to te napisy się kurde ten, przesuwały. I właśnie to jest tak, że podczas snu, jak są jakieś napisy, nie wiem, godzina na zegarze, to właśnie ona nigdy nie jest taka właśnie stała, że tak powiem. Się cały czas zmienia, nie wiem, tak spojrzysz i potem what? Tu, jak nie wiem, jakaś jest dziwna godzina. Albo nie wiesz przeczy- przeczytać tekstu, więc o to mi chodzi, o chodzi właśnie. I tak, gra chce, żebym poszedł w lewo, ale ja idę w prawo, bo jestem głupi. Bo nie chcę tego Lukasa. Wyjebane w Lukasa. Albo w sumie dobra, bo to za daleko idzie. Nie będę tak daleko szedł. Czemu? Właśnie to jest mój największy problem gracza, że kurwa czasem nie wiem, która droga jest tą, gdzie do fabuły, a która jest kurwa tego, poboczną. I najgorzej jest, jak nie mogę wrócić, więc no, co tam? No siema. No pokaz zdjęcia. Hmm. Hmm.
No nie wiem, stary. I don't know if it's such a good idea right now. No jaha, jaha. Łatwe, patrz na to. No i zajebista fota. Coś więcej mogę? Dobra, nieważne, nieważne, lecimy dalej z dialogiem. Hmm, no tak, nie wiem, czy takie lepsze bardzo. Bla, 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 bla. O. I co ty? Mhm, mhm. O. Podobnie mam. Nawet możecie wi- nawet wy możecie to widzowie zauważyć, kurwa, po moich przerwach dwumiesięcznych czy tam półrocznych. Normalnie mam takie przerwy pojebane jak taki pewien streamer. Nie powiem jaki. No ale pewnie wiecie, o kogo chodzi. On nie ma smartfona? Czy ty gadasz, kurwa? Ja nie mam telefonu. No dobra, jestem jakimś... Jestem kurwa głupi chyba w tej grze. Dobra. Czy coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Ej, czekaj, czekaj. Tam coś chyba widziałem. Co to kurwa jest? Nie mam... O! Kurwa, easter egg. Widzowie, co my tu mamy? Może to jest kurwa szczyt tej góry. <gasps> Serducho. Ale nie mogę tu wejść. Kurwa mać. A taka znajdźka się trafiła. Dusty Book. Co tu? Jakaś poemat. Appreciates not of this world, but because of lurking out of frame. Awake. Heart is fortress. In dream I'm world. Czyli co, podczas snu bym mógł to zdobyć? Nie wiem, dobra. Wyjebane. A to chyba z tego co widzę, dobra, nie kanceluje się tutaj. Myślałem, że jak przejdę do następnego etapu, to dostaję ten, dasha z powrotem, ale nie. A wyjebany, idziemy dalej w takim razie, widzowie, no. Chuj, nie zdobyliśmy tego. Też tego serduszka jednego, znaczy chyba truskawki jebanej nie zdobyliśmy, bo się nie dało. To idziemy dalej.
Czekaj, ja jestem w stanie tam, tam, o tu? Czekaj. Pyk. Kurwa jestem, tylko tam chuja jest. A to w sumie dlatego, że to w sumie byłem tu już. Że to był sen. Okej, dobra, pamiętacie? Nie można daszy, bo jak użyję dash, to się zesra ta truskawa. Hmm, dobra. Prosto piła. Kurwo jebana. Najgorzej, akurat na końcówce. Dobra, essa. Nieważne. I to chyba tyle mi się wydaje, no. Co idziemy, idziemy. Putu, putu, putu. Dokładnie. O, może teraz do tej baby zadzwonimy. Czy tam baby, czy tam chłopa, nie wiem, kurwa. O. Mama. Atak paniki. Oho. Dobra, i to było na tyle w tym chapterze, jak widać. Se zadzwoniliśmy. No. Także ten. Klik. Ciekawe, ile śmierci miałem w tym. Ja osiemnaście. O kurwa. pięćdziesiąt osiem śmierci. No właśnie, tu mam B-side'a. I jakby to generalnie raczej nie zamierzam podczas tego grania mojego zajmować się tym gównem. Kurwa, to jest to trudniejsze. To jest trudniejsze od tego, co teraz zagrałem. O, to jakieś wpisy mam fajne. Ulala. Mam czas skończenia. Tutaj total. No, czterdzieści minut jak na razie. No i spoko. Kryształowe serca. O! Globalne statystyki, kurde. pięć miliardów śmierci ponad. No prawie sześć. Ty no dużo. Dużo, dużo. Czekaj, czy czekaj, bo według tych obliczeń, jak jest daszy dwadzieścia sześć miliardów, pięć miliardów, to no ustalmy, że sześć. Czy co, co cztery dasze około? Giniesz. Ciekawa statystyka.
Dobra, to było na tyle w tym odcinku, w takim razie. A właśnie, to to w ogóle. To jak sobie grałem kiedyś, to sen. Właśnie, fajnie się grało mi. Chciałem sobie gierkę kupić, to sobie kupiłem. I sobie no przeszłem, nie? Więc trochę ogarniam tą grę. Więc no, to było na tyle w tym odcinku. Yy, no, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, no to daj łapkę w górę. Subskrybuj, jak chcesz być na bieżąco, albo napisz komentarz, jak chcesz miłym słówkiem się podzielić, albo niemiłym, no nie wiem. I widzimy się jutro o szesnastej z jakiejś fajnej gry na pewno, ale z jakiej to już jest niespodzianka na jutrzejszy dzień. Więc trzymajcie się ciepło. Cześć. Pół.